Cześć, witajcie, z tej strony Husiek, witam was w kolejnym odcinku SimCity. Eee, no i tak, dzisiaj będziemy sobie chcieli troszeczkę rozbudować e, przemysł, z tego co tutaj widzę, mm, przyda im się. Oraz e, spróbuję znowu powiększyć strefę e, mieszkalną. Więc tak, e, tutaj w zasadzie, tutaj, tutaj, nie tutaj, tutaj możemy jeszcze upaść kawałek tej strefy mieszkalnej. Tutaj też nam się troszeczkę, bo troszeczkę, ale zmieści. Może coś się wybuduje, a może nie. Ogólnie lipa jest taka, że, że te, że te po prostu um, jest mało miejsca po prostu w tych, w tych miastach, że nie możemy rozbudować się naprawdę, naprawdę rozlegle. A szkoda. Zobaczmy sobie jeszcze na raz na wartość ziemi. Tu mamy dosyć dużą wartość ziemi. No tu jest po prostu masakra. Może tutaj coś przynajmniej podniesiemy. Jakimś formalnym. Chociaż jednym. Od razu lepiej. Też zakładam, że tutaj tak się nie będą nam zbytnio rozbudowywać. Ale zobaczymy, co się będzie. Chociaż nie, rozbudowuje się. Coś się zaczyna dziać. Okej. Tak w ogóle myślę, żeby powiększyć tutaj trochę tego miejsca. To jest naprawdę mało miejsca do rozbudowy. Być, być może oni przez co nam się nie chcą tutaj wyciągnąć wzwyż. Więc po prostu zniszczymy te połączenia drogowe i zobaczymy, co się będzie działo za chwileczkę. O, i od razu lepiej widać.
Okej. Może rzeczywiście warto poświęcić te małe części miejsca na y, miejsce takie, które zapewni na pewno dostęp do, do większych budynków, bo cholerka nie ma, nie ma naprawdę miejsca. Jak widać, chyba coś tu się jednak sprawdza. Zaraz zobaczymy. Myślałem, żeby jeszcze tutaj to zlikwidować. Zlikwidujemy tak tą drogę. Dobra, średni park możemy wykurzyć. Okej, w ten sposób. Dobra. Jakbyśmy jeszcze tą aleję może stąd wykurzyli, a poprowadzili całkiem nową. Co wy na to? Od razu myślę, że dużego kalibru. Okej, myślę, że tutaj by w sam raz, nie? Fakt, pozbędziemy się tamtego budynku. Ale to nic. Spróbujemy się podłączyć. Podłączymy się elegancko. Dobra, no to znowu stworzymy tutaj strefę. Dobra, jest git. No i zobaczmy, jak się nam tutaj rozbudują. Stworzyliśmy troszeczkę większe, więcej miejsca. Tu widzę, że jest na bogato już. I tutaj byśmy jeszcze zaingerowali trochę w ten przemysł. Też więcej miejsca im dać na rozbudowę. Dobra. I byśmy przeciągnęli w tą stronę. Tutaj zaraz damy ulicy, tylko tak ulicy nie możemy dać tak blisko torów, więc robimy to w ten sposób. Okej. Zobaczymy, co się będzie działo dalej. Tak się zastanawiam jeszcze nad tym tutaj obszarem. Czy by go też nie zwiększyć. Zobaczymy. Ry- ryzyk fizyk, jak to mówią, nie? Staw, dobra, jeden staw możemy poświęcić. I tutaj boczek. I średni park, ok. Dobra.
Okej, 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 okej. Jakbyśmy tutaj tu poprowadzili aleję. Powinno nam to odciążyć troszeczkę i odciążyło to skrzyżowanie. Jest dobrze. A, to była handlówka, dobra. Tu zrobimy handlówkę, ale tutaj tą handlówkę zlikwidujemy całkowicie. I zrobimy tutaj strefę mieszkalną. Dobra. Kolejną strefą, którą możemy ją powiększyć, będzie ta strefa też. Spróbujmy. Już tak, tutaj mamy ten park. Więc pewnie nie będę chciał go burzyć. Więc jego zostawimy. I, i, i zrobimy tą strefę w ten sposób. Okej. Dobra, zobaczymy, co się będzie działo. Niby trochę zburzyliśmy, ale mieszkańców przybyło, więc jest chyba dobrze. Patrząc tutaj na to, co się tutaj buduje, to chyba też jest dobrze. Mamy osiemdziesiąt pięć tysięcy mieszkańców. Jak to nasz projekt badawczy? dwadzieścia procent, to trochę mało. A właśnie, przybyło pracowników? O, właśnie, przybyło. Miałem ostatnio ile tam? Chyba sześćdziesiąt? Czy dwudziestu dziewięciu? Jakoś tak. Czyli jednak daje radę. Jeszcze tu nam się teraz wybudują. I teoretycznie znowu powinno przybyć mieszkańców mm, bardziej zamożnych. Jest dobrze, jest dobrze. Okej. Tu też bardzo dobrze. Okej, ci nam się budują. Tutaj mieszkańców jeszcze nie przybywa. Pomyślałem sobie, że być może byśmy tutaj jeszcze podwy-, podwyższyli wartość ziemi. Zobaczcie, to jest po prostu masakra. Może jakiś skwerek. Może ten nowoczesny, co? Patrzcie, idealnie siądzie. Dobra, dajemy go tutaj. No to co, jakiś wzrost teraz? Dobrze, jest dziewięćdziesiąt tysięcy mieszkańców. Tutaj na razie widzę kiszkę w tym przemyśle.
To jest z rudą, jest trochę kijowo. Teraz zrezygnujemy z tej linię montażu dronów, to mamy. To sobie dodamy, czemu by nie? Ej, tak, gdzie mamy? Tutaj mamy ten składzik. Importuj. W zamian tej kopalni po prostu my ją stąd wykurzymy. Nie ma sensu jej tutaj trzymać. Okej, bardzo dobrze. Jaką tu mieliśmy strefę? Handlową. Okej, no to wrzucimy tutaj handel. I od razu lepiej, już tam się rozbudowują. Okej. Pięknie przybyło nam mieszkańców zamożnych. Więc jest dobrze. Dobra. Mm, tak, z tym nie mamy problemów. Tutaj jak nam Omega całkiem spoko sprzedaje, dobra. Tu na razie mamy zamknięte przez burmistrza, ale to myślę, że niedługo będziemy mogli sobie otworzyć. Mamy sto tysięcy mieszkańców. Zamiast kupować prąd. Czekajcie, tysiąc czterysta pięćdziesiąt kontrolnetu. My w ogóle ile tego kontrolnetu posiadamy? jedenaście tysięcy w nadmiarze. E, to spoko, możemy sobie włączyć tą elektrownię i zaprzestać kupna zaprzestać kupna od sąsiadów. Za mało kontrolnetu? No przed chwilą przecież... What the fuck? Aha, akademia. Kontrolnet. Uruchom reaktor termojądrowy. What the fuck? What the fuck? Co tu się dzieje? O, o.
Dobra, chyba, chyba, chyba. Ruszyło. Wow. No powiem wam, takie chwila, chwila takiego... The fuck? Okej, stop. Holender, przez chwilę wam powiem, że nie przestraszyłem się. O, o. Okej, więc chyba, chyba jest dobrze, nie? O. Braki mamy. Musimy to dorzucić. Szkoda, że tutaj się nie zmieścimy. Dobra, trudno tutaj w takim wypadku. Wow, od razu nadwyżka. To jak, nadwyżka czy nie nadwyżka? Konieczny kontrolnet. Dobra, zaraz zobaczymy, może... Dobra, ruszy czy nie ruszy? Coś rusza. Dobra, jest dobrze, jest dobrze. Okej, co z policją? Już nic? Dobra, poradzili sobie, widać. Grzeczne chłopaki. Dobrze. Uuu. Padł nam budynek, za dużo przestępstw. No fucking... Eee. Tu nam się dalej nie chce coś za bardzo rozbudować. A w ogóle jak wygląda sytuacja w szkole, ze szkołą? Właśnie, szkoła, szkoła, szkoła. siedemdziesiąt siedem uczniów, biblioteka jest ok. To chyba nie jest tak źle. Uniwerek nam się będzie aktualizował za niedługo. Aż ten uniwerek w zasadzie nie wiem, czy nie jest zbyteczny, tak szczerze mówiąc. Bo nie mamy centrum chirurgii. A, może ta chirurgia się przyda jednak. Co tam ze śmieciami? Niemal pełne wysypisko śmieci. Dobra, macie jeszcze jeden utylizator, może tej omegi wystarczy. Co tu się dzieje takiego? O, o. Mm, jak się naprawia?
O, jakie tam generuje te. Jak się naprawia mega wieżę? No tyle to widzę. A zniwelować, czyli trzeba... Nie można niwelować poziomu tego? Moduł podstawowy. No lol, lol, lol. Pożar budynku. No dobra. Pożar budynku, okej, fajnie. Ale ja nie mogę go zniszczyć, tego poziomu. Dobra, poziom edukacyjny. Nie wiem, czy no teraz dopiero mogę. Lol. Dobra. Dobra, no to poziom apartamentów. Okej. Zacznij budowę tych. Kurde, dziesięć tysięcy mieszkańców straciliśmy. Przez tą mega wieżę, szczerze mówiąc. Tak średnio powiem, ale dobra, zaraz może nadrobimy. Co znowu w mieście się dzieje? Znowu te śmieci? What the fuck, normalnie. Ile można wrzucać śmieci? Co tam w Omedze? Konieczna Omega. Już sobie poradzili, widzę. Okej. Ja pierdzielę, no przecież nie mam miejsca na to. Patrzcie, to jest tych śmieci. Masakra. Dobra, włączmy to może spalarnię, skoro jest. To warto byłoby z niej skorzystać. Nie mam, nie mam gdzie postawić dodatkowej tej. Więc ewentualnie mogę dodać. Nie mogę dodać. Ani tego już też nie mogę dodać, więc musicie sobie jakoś poradzić. Mhm. Dalej zarabiają. Dobra, jak tam, jak tam mega wieża? Dobra, jest wybudowana i jest. Jest w porządku. Dobra, dodajmy jeszcze coś. Poziom handlowy, dobra, zacznij budowę.
Jeżeli te śmieci mi wykończą. To rzeczywiście będziemy musieli sobie postawić nowe wysypisko jeszcze jedno. Za mało odbiorców towaru. O, o. Dobra, zobaczymy, co się będzie działo dalej. Na razie, na razie nie ruszamy. No, zarabiamy całkiem spoko, bo siedemnaście i pół tysiąca. Liczę tylko na to, żeby mi to wysypisko dało radę jakoś. Ale to zobaczymy. E, tak w ogóle to niebawem zacznę wysyłać znowu zaproszenia do regionu, ponieważ tak e, trochę nie miałem czasu się tym zająć i nie wysyłałem tych zaproszeń do tych osób, które się dostały. No ale spokojnie otrzymacie zaproszenia. Pożar, ale mamy wóz hazmatu, więc raczej nie powinno być problemu. No, szybciej, szybciej, dobra. Oczyszczone, więc coś tutaj zaraz powinno powstać. Come on. W ogóle to jakie mamy tutaj drogi? O, już wiadomo, dlaczego nam się nie chcą zbytnio rozbudowywać. To mamy strasznie tą niskiej gęstości drogę. Teraz wszystko jasne. Dobra. Okej, wydaje się być w porządku teraz. Tutaj mamy jeszcze zwykłej, więc wysokiej. A, niech tutaj zostanie wysokiej. Średniej. Wow, wow, wow. Dobra, tu już być, wydaje się ok. Dobra, dobra, dobra. Projekt badawczy sześćdziesiąt procent. Badania. Atomizer śmieci jest. No to mamy już postawione. Poziom reaktora termojądrowego.
Dobra. Zaawansowany generator falowy. Może to sobie odkryjemy następnym razem. Znaczy, no, przeprowadzimy badanie. Odkrywać to sobie możemy w czym innym. Co innego. Dobra, to cóż, chyba na dzisiaj wszystko. W zasadzie miasto, miasto działa. Zarabiamy piętnaście tysięcy, więc jest dobrze. dziewięćdziesiąt siedem tysięcy mieszkańców ponad, więc też jest dobrze. Póki co radzimy sobie całkiem, myślę, nieźle. Cóż, tak jak mówiłem, wysyłam zaproszenia do regionu już niebawem. No i widzimy się w przyszłym odcinku SimCity, także oczywiście jeżeli tam odcinek wam się podobał, zostawcie komentarz oraz łapkę w górę. No i do zobaczenia przyszłym razem. Trzymajcie się, no i pa pa.